Myślisz, że to ideał? Czarujący, troskliwy, twoja bratnia dusza. Aż nagle wszystko runęło. Zamiast ciepła chłód, zamiast miłości zimna krytyka i manipulacja. Co się stało? Czy on nagle stał się narcyzem? Prawda jest brutalna. To nie była zmiana. To tylko była demaskacja. Przez cały czas oglądałeś jego wyreżyserowany spektakl, a teraz zobaczyłeś prawdziwego narcyza, który już nie musi udawać. Zastanawiasz się, jak mogłeś tego nie widzieć? Jego prawdziwe oblicze było ukryte od samego początku, a ty dałeś się wciągnąć w jego iluzję. Ale to nie koniec. Chcesz poznać prawdę, która cię zszokuje? Jak rozpoznać narcyza, zanim zrujnuje twoje życie? Zostań ze mną, bo pełna historia pojawi się dziś o godzinie dziewiętnastej na kanale Zrozum Siebie na YouTube, do czego cię bardzo serdecznie zachęcam. Do usłyszenia.